Ollie Watkins, Benjamin Sesko czy Nicolas Jackson, a może ktoś inny? Manchester United szuka nowego napastnika na nadchodzący sezon Premier League. Rasmus Højlund czy Joshua Zirkzee? Według mnie to nie są napastnicy, na których możesz oprzeć zespół. Duńczyk nie chce odchodzić z Old Trafford, bo chce nam udowodnić swoją wartość. Udowodniłeś w ostatnich 2 latach, że nie nadaje się do tej roli. Zirkzee przyszedł rok temu, więc dla mnie jako opcja numer 2 może zostać. Zobaczymy, co jeszcze Holender może nam pokazać. Najgorszą informacją może być brak zakupu napastnika przed rozpoczęciem sezonu, co było najgorszą informacją. Każdy z trójki Watkins, Sesko czy Jackson to transfery, na które trzeba wydać mnóstwo pieniędzy. Ja osobiście z tej trójki chciałbym Watkinsa i nie tylko ja, bo większość fanów Manchester United również. Sprawdzony w Premier League w ostatnim sezonie 16 goli i 8 asyst i moim zdaniem pasowałby do taktyki Amorima. Jest to najlepsza opcja, idźmy tą drogą, kupujmy aktualnie zawodników z doświadczeniem w Premier League. Wiadomo, nie zamykajmy się tylko na ten rynek, ale poza nim dokonujmy nieprzepłaconych transferów, jak to było do tej pory. A według Was, kto powinien zostać nowym napastnikiem Czerwonych Diabłów? Ja wiem, że jeszcze jest nazwisko Vlahović w plotkach, ale umówmy się, nie, to nie. Proszę jak najdalej. Watkins, Jackson czy Sesko, a może ktoś inny? Zapraszam do sekcji komentarzy. Moje zdanie już znacie, ja bym chciał Oliego Watkinsa.